Już go kamerują, tak? Witam. Kandyduję na urząd burmistrza, ponieważ mam wrażenie, że wiem, jak pomóc naszemu miastu. Na początek kilka słów o mnie. Nazywam się Paulina Macutkiewicz. Ja i mój mąż Maciej mamy hurtownię farb oraz dwójkę dzieci. Ważne, żeby w mieście dobrze się mieszkało. Na początek warto odmalować domy. Dostępne są różne farby, naprawdę różne. Szczególnie tanio jest w hurtowni. Ale przejdźmy do konkretów. Śnieżka 80 zł za 5 litrów. Wiem, że program wyborczy jest bardzo ważny, dlatego postanowiłam go jakby nie omijać w tej mojej kampanii. Po pierwsze, powinno być zdecydowanie więcej przemysłu. Zdecydowanie więcej. Mieliśmy tu kiedyś w mieście różne zakłady. Nie rozumiem, dlaczego ktoś je pozamykał. Po drugie, mieszkania. Młodzi stają się coraz bardziej dorośli. Na przykład moja siostra Iwonka ma 18 lat, męża, dwójkę dzieci i mieszkają na dosłownie kilku metrach. Dosłownie. Ja zresztą zawołam Iwonkę i ona może zaświadczy. Iwonka? Niestety nie mogła przyjść, ale okazuje się, że złożyła oświadczenie. Ja je może odczytam. Ja, Iwona Kaźmierczak, chciałabym mieć większe mieszkanie, ale mnie nie stać. Szczególnie, że nie ma przemysłu w mieście. Po trzecie, bezpieczeństwo. Nie może być tak, że każdy robi co chce. Musi być bezpiecznie. To tyle, jeśli chodzi o program. Program wyborczy to przemysł, mieszkania, bezpieczeństwo. W skrócie PMB. Ten skrót można odczytać także jako Paulina Macutkiewicz, burmistrz. Moja cała rodzina jest tutaj dzisiaj ze mną, ale niestety nie mogli przyjść. Szczególnie, że mojego brata Piotra nie ma teraz w mieście. <laughs> Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale on studiuje etnologię żywienia. Także jakby co, to się u niego podszkolę. Ponieważ jestem gotowa spełniać wszystkie obowiązki burmistrza, nawet jak się na czymś nie znam. Mam nawet na ten temat taki żart przygotowany. Prezydent elektryk, prezydent Kwaśniewski, a burmistrz... <laughs> Zapomniałam. Może zawsze zapomnę. Mąż tu nawet mi nie pozwala mówić kawałów na imieninach. W każdym razie tam chodziło o to, że skoro prezydenci nie muszą mieć wyższego, to tym bardziej burmistrzy. To było takie dość ciekawe.
Bardzo żałuję, ale nie przygotowałam więcej żartów na dziś. Także jak widać, potrafię się przyznać do błędów. Myślę, że na następny raz będę miała przygotowanych więcej żartów. Może to nawet będą same żarty. Jestem bardzo za bezrobotnymi. Popieram ich. Jestem też za tolerancją. Ostatnio był u nas w hurtowni Murzyn i bez problemu kupił farbę. To tyle. W niedzielę wybory. Liczę, że wszyscy pójdziecie do wyborów i postawicie na mnie krzyżyk. Paulina Macutkiewicz. Dziękuję.